No dobra, jesteśmy dzisiaj w Betlejem, od wczoraj w zasadzie, w hotelu
Banksiego! Jest za nami małpa i jest pan concierge, który nas wita za każdym razem, jak tam welcome!
i mówi welcome,
No i to można powiedzieć, że zatrzymałyśmy się w hotelu z najgorszym widokiem na świecie.
bo jest to widok na mur,
Uwaga, teraz przełączymy.
który dzieli Izrael od Palestyny.
Oj, nie przełączymy. Jalla?
Tutaj zaznaczamy sobie już miejscówki, które dzisiaj koniecznie musimy odwiedzić, foodowe. Na razie mamy 3, 4.
Wjechało już nasze śniadanie, nasza szakszuka. Flatbread, bardzo proszę. Oraz lokalne słodkości, czyli jeden daktyl i ciastko z czekoladą. No.
I will make you try the best dishes Palestinian food today. Okay?
You promise?
Promise. Winky promise. Okay?
Co za ziomeczek w ogóle?
No, wchodzimy do sklepu Banksiego po pamiątki. No i poznajemy właściciela sklepu. Mówimy, że jesteśmy głodne. No to właściciel sklepu nas zabiera na najlepsze palestyńskie jedzenie. Wybił nam z głowy poprzednią miejscówkę, jaką miałyśmy w głowie. Powiedział, że on zna lepszą.
<laughs>
<laughs> To są właśnie plusy podróżowania w dwie dziewczyny, nie?
Tak, jedna blondynka, druga brunetka, więc zawsze ktoś się znajdzie, kto nam pomoże.
Tak.
Hola.
Hola, ¿cómo estás? ¿Todo bien?
Muy bien.
Yalla, move!
Ups.
This is the Palestinian dishes food here, okay? So this is the rice, and there's the chicken. Inside the chicken, they put the rice. You see? It's like the Palestinian dishes.
Aha. And it's Palestinian. What is called? How is it called?
شو اسمها؟ شو؟
Okay. نسميها زرب.
What is the name of that dish?
زرب. This is, we call it zarb. They put it inside the fire for many hours, and after that they take it out.
That. Yeah. Mój mąż byłby ze mnie dumny. Jem chickena.
Move. How is the food?
Lovely.
No, no, no.
No, no.
Amazing.
No.
No.
It's toast.
Yes!
Of course. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Nasz znajomy odwiózł nas z siłowni, odwiózł nas z powrotem pod sklep, w którym go spotkałyśmy.
Z siłowni.
Jest właścicielem oto tego punktu z pamiątkami z graffiti Banksy'ego. No i generalnie można powiedzieć, że to był obiad z pompką z siłki.
Z pompką. Wszystko Izra. <laughs> To jest śmieszne. O problemach
Jeszcze raz, w tym odcinku opowiemy o...
w tym odcinku opowiemy wam.
Ale nie, to jeszcze raz. Ale nie, dobra, poczekaj, to było dobre, to było dobre.
Nie, dobra.
Tylko ciemno coś się...